To Szymon, jako że jesteś jedyną osobą, dla której nie jestem dla ciebie dyrektorem, mów, czy to nie jest żenujące, bo wszyscy mówią super, rewelacja, wiesz. Czuję, że po prostu pakują mnie na minę.
Trudno.
Nie, to też powinno być właśnie tak zwany backstage.
Przyjaciółko, przyjacielu olsztyńskiej kultury, w przedświątecznym gorącym czasie,
gdy pocztówki, listy i kartki krążą po świecie jak oszalałe
i przyprawiają serca listonoszy o palpitację.
Ten przedwigilijny filmik ślemy z Miejskiego Ośrodka Kultury.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Przyjaciółko, tak już?
Oglądaj go jako widzialny dowód naszej pamięci,
szczerej sympatii i dobrych myśli.
Wszystkiego dobrego w nowym moku. Jest słabo, bo bombki mi się wbijają.